Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej lekcji. Dzisiaj zajmiemy się rozciąganiem. Zaproponuję Wam kilka ćwiczeń, które najlepiej, jeśli będziecie robić po wykonywanych aktywnościach, co zredukuje Wasze zakwasy i zmniejszy ryzyko kontuzji. Mam tutaj przed sobą pasek i chciałem Wam powiedzieć mniej więcej, w jaki sposób pracują, jak wygląda praca Waszych mięśni. To jest pasek, który się rozciąga. W momencie, kiedy rozciągacie mięśnie, on staje się dłuższy. Przestajecie go się rozciągać, pasek się skurcza. I wyobraźcie sobie, gdybyście tak zrobili pięćdziesiąt razy, co się dzieje z waszymi, z waszymi mięśniami. Spowoduje to, że mięsień będzie bardziej rozciągliwy i łatwiej będzie wykonywało Wam się pewne ćwiczenia. Więc na początku pewne ćwiczenia może robić Wam się trudniej, a z czasem, kiedy regularnie będziecie się rozciągać, będzie po prostu prościej. Zapraszam do ćwiczeń. Zanim zaczniemy rozciąganie, przedstawić Wam Andrzeja, żebyście mogli zobaczyć, z jakich mięśni składa się ciało człowieka. Możemy zaczynać. Będziemy wykonywać ćwiczenia od góry do dołu. Zaczynamy od głowy. Spokojnie w dół, można sobie lekko pomóc ręką. W prawo, w lewo, do góry. Ok. Prawa ręka w lewo i dociągamy. Pomagamy sobie drugą ręką. To samo zmiana. Ok, teraz łokieć wędruje do góry i pomagamy sobie drugą ręką. Zmiana. Łapiemy z tyłu za ręce. Trzymamy i zmiana. Dobrze. W lekkim rozkroku jedna ręka na biodro, a druga nad głową. Zmiana. Dobrze. Łagodzę podbicie pięta do pośladka. Rozciągamy mięsień czworogłowy. Zmiana.
Dobrze. Teraz rozciągniemy sobie łydki w lekkim rozkroku. Pamiętać, żeby nie odrywać pięty od ziemi. I lekko przechylamy się do przodu i powinniśmy czuć, jak rozciąga się nam mięsień łydki. Powinno lekko Was zapiec, to jest dobry znak, to sygnał, że mięsień się rozciąga. Tak lekko zapiecze, to właśnie o to chodzi. Lekko ugięte nogi, pamiętamy, pięta nie odrywa się od ziemi. Dobrze. Leciutki rozkrok, pięta na ziemi. Tutaj może być leciutko kolano ugięte, druga noga jest wyprostowana i łapiemy za palce skierowane do góry. Kto potrafi, dociągamy mocno. Na początku może być tak, że będziecie mieli tylko zakres na przykład do kolana. Im częściej się będziecie rozciągać, tak jak pokazywałem Wam na przykładzie tego sznurka, tym większy będzie Was zakres. I zmiana, druga noga. Znowu możecie tylko na przykład do tego miejsca na początku. Im częściej się będziecie rozciągać, tym będzie się mieć lepiej. Łączymy obie stopy i to samo. Dajecie radę, możecie spróbować tylko dotknąć palcami, później na przykład położyć palce. Komu się uda cała ręka. Pamiętajcie, żeby mieć, jeszcze raz pokażę bokiem, żeby mieć wyprostowane kolana. Trzymamy chwilę, tak, aż zapiecze. Przytrzymać. Ok. Dobrze. Następne ćwiczenie łapiemy za kostkę i łokciem staramy się obniżyć nasze kolano, żeby było w jednej linii z kostką. Ok. Druga noga, łapiemy za kostkę i łokciem kolano w dół. Ok. Stajemy w lekkim rozkroku. Uwaga, jeśli będziecie robić na podłożu śliskim, na przykład w samych skarpetach, yy, czy w czymś, żeby się po prostu nie rozjechać. Szeroki rozkrok, łapiemy za biodra do przodu. Ok. Możemy poszerzyć i ognąć do prawej nogi. Ognąć do lewej. I teraz staramy się złapać Za kostki prawej i lewej nogi. Ok. Teraz w tą stronę. Palce skierowane do przodu i staramy się pogłębić. Trzymamy. Ok. I druga strona. Dobrze, przechodzimy do siadu. Łapiemy za palce. I tak jak mówiłem poprzednio, to może być najpierw tylko taki zakres. Im częściej się będziecie rozciągać, tym łatwiej będzie Wam się wykonywać ćwiczenia. Szerszy rozkrok. I idziemy oburącz do prawej nogi. Trzymamy. Ok, oburącz do lewej. Trzymamy. Palce pociągnięte do siebie i powinniście czuć tutaj, że piecze Was mniej więcej w tym miejscu. To znaczy, że jest dobrze. Ok, teraz podciągamy jedną nogę pod siebie i jeszcze raz do nogi wyciągniętej do przodu. Kto ile potrafi, jaki ma zakres. Druga. Dobrze. Łapiemy teraz za duży palec. Noga wyprostowana w kolanie. Ok. Druga noga to samo. Łapiemy za duży palec. Noga wyprostowana w kolanie. Ok. Teraz czas na to, żeby porozciągać plecy. Siadamy na swoich piętach. Ok, idziemy najpierw do góry, jak najwyżej sufitu. I powolutku schodzimy na dół. Dobrze. I teraz po ziemi jeszcze próbujemy się zdrapać jak najwyżej, jak najdalej. Nie odrywamy tyłka od pięt. Trzymamy. Ok. I powoli, powoli, mocno. I schodzimy w dół. Trzymamy. Dobrze. Ćwiczenie podobne, rozciągniemy mięśnie. Po prostu leżymy na swojej stopie, podkurczonej stopie. Zmiana.
Następne ćwiczenie, pewnie również dobrze znane. Motylek, łączymy tutaj stopy i pomagamy sobie łokcie, wsadzamy tutaj kolana i jak najbardziej w dół. Tak, można poruszać. Tak. Też się rozciąga, czujemy mięśnie pachwiny. Następne ćwiczenie, noga za nogę, łapiemy ręką za kolano i łokciem staramy się jeszcze wypchnąć, tak żeby rozciągnąć tutaj mięśnie. Ok, i druga noga to samo, noga za kolano i staramy się łokciem wypchnąć, tak żeby rozciągnąć. Ok. Rozciągniemy jeszcze mięśnie brzucha. Tak jest, biodra do podłogi, mocno do podłogi. Pozycja tak jakby przypominająca jakby do pompki i dźwigamy nasze ciało, ale biodra cały czas tak jakby były, miałyby być mocno dociśnięte do ziemi. I rozciągamy mięśnie brzucha. Ok. I jeszcze raz. Dobrze.
Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo serdecznie. Cieszę się niesamowicie, że mogliśmy znowu razem poćwiczyć. Pamiętajcie, te ćwiczenia, które dzisiaj były prezentowane, ćwiczenia rozciągające, wykonujcie po wykonanych aktywnościach, kiedy wasze ciało, kiedy wasze mięśnie są rozgrzane. Wtedy najlepiej się rozciągają. I tak jak wam powiedziałem, na początku może być trudno, może mocno boleć, ale później im więcej będziecie się rozciągać, będzie wam prościej i to pomoże wam, żeby uniknąć kontuzji. Będziecie mieli większy zakres, wasze mięśnie będą się bardziej będą rozciągliwe. Pomoże wam to w codziennym waszym funkcjonowaniu. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia. Do widzenia, cześć, pa pa!